Tak, rozgrywki pierwszej ligi, runda zasadnicza została zakończona na ósmym miejscu. Ta ósma pozycja obligowała do tego, aby walczyć o utrzymanie się w lidze. I mimo trudności zawodniczki stanęły na wysokości zadania i uzyskały bardzo dobry wynik w tej drugiej rundzie, wygrywając tą rundę, zajmując pierwsze miejsce. I można powiedzieć, że w bardzo pewny sposób zapewniły sobie pobyt w pierwszej lidze na kolejny sezon.
Wygrałyśmy e, grupę spadku w pierwszej lidze A. Uważam, że to jest mimo wszystko duży sukces, mimo tego, że e, były dużo kontuzji i jakichś tam e, niedogodnień. I czwarte miejsce na Mistrzostwach Polski w juniorkach to coś, czego się nikt nie spodziewał i same przewyższyłyśmy swoje oczekiwania. Także uważam, że sezon mimo wszystko jest zadowalający.
Zawodniczki, które występowały w zespole juniorek, również stanowiły trzon zespołu seniorowskiego, więc tutaj dodatkowe obciążenie spoczywało na ich barkach. Niemniej jednak poradziły sobie z tym wspaniale i po zwycięstwie w turnieju ćwierćfinałowym, który odbywał się w Lublinie, zakwalifikowały się do półfinału. Turniej półfinałowy ukończyły na drugim miejscem, premiowanym awansem do finału. Przed nami kolejny sezon i myślę, że ten, ten sezon będzie nie mniej udany jak ten, który jest za nami. Dziękuję bardzo.